Witajcie w kolejnym odcinku serii Soluffka z Jotem, który uświadamia, że czasem za YouTube'a biorą się osoby kompletnie się do tego nie nadające. Wcale nie mam tych słów napisanych na kartce i wcale nie jest to moje siedemset pięćdziesiąte czwarte podejście. Lecimy.
At this rate, we'll reach my community by midday. What will you do when we get there? After I take the headband off. Apart from break my neck, I mean.
Go back, I guess.
Go back where?
Wherever. Depends where I can find food and fuel. I, I usually keep moving.
You could probably stay. If you wanted. I'm just saying, when my father hears about all you've done for me, I know he'll offer you a home. If that's what you want. I can't believe we actually made it. Stop here. Stop here, stop here. This is it. We can't go any further on the bike. It'll trigger the defense systems. Oh.
Czy tylko ja mam wrażenie, że tam nikogo nie będzie?
My father can be a little weird about strangers, so just, <laughs> so just let me do all the talking when we get there, okay?
Okay.
Oh, that's strange.
What?
Why have the security gates been activated?
So how do we get in?
Let's keep going to the lookout post. We just need to find a radio and they'll let us in. Follow me, Monkey.
Jej, pierwszy raz chyba ja ją followuję, a nie ona mnie. Nie muszę jej pomagać. I jest w skowronkach i w ogóle
Weird. Mark isn't here. He should be operating the bridge.
jak sobie siedzieli przy ognisku, to ona tak bardzo chciała
Hello? Mark!
pociupciać z nim.
Mark! Anyone?
On głuptak nie, nie wiedział. On nie wiedział.
Monkey, the bridge controls are up there.
Okay. I'll find a way around.
No, czyli w sumie nic nowego, tak? Już myślałem, że jak jakaś w ogóle zmiana otoczenia i tak dalej, to nie będzie trzeba skakać. Tylko będzie jakoś ciekawiej, ale nie. W sumie pewnie o tej grze, tej grze chodzi, żeby łazić jak podróbka Assassin's Creed'a.
Great. Now lower the bridge for me.
No, pozbieram sobie kulki.
Okay, let's keep going.
No dawaj, dawaj, nie mam czasu.
It feels so good to be home. I can't wait to see my father again.
Nie zastanawiacie się, że wszystko jest jakoś strasznie cicho i nikogo nie ma i są zamknięte bramy, naprawdę?
Elaborate defense system you got here. Why not just have turrets and guns?
It's all Mark's design. He just has a thing about raising and lowering bridges. So we let him get on with it.
Mhm.
We gotta get up there.
O, jak ja to mogę teraz zrobić? Weź, działaj.
Pull the lever.
Liverem. Teraz ja, tak?
Okay, okay, cross it.
That's odd. There's no one here either.
Dziwne!
Oh well. Throw me up there.
Nadal nie jesteś przerażona tym, że nic tutaj nie ma. A zawsze było.
Monkey!
Au. Au, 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 au.
Hey! Are you okay?
Yeah, I'm fine. What the hell was that?
I don't know. That should never happen. It must have been damaged somehow.
Pewnie twoja rodzina za bardzo balowała w tym jakże spokojnym miejscu. W świecie apokaliptycznym, gdzie roboty zawładnęły światem i w ogóle nagle tu nikogo nie ma, dlatego że chleją wódę.
There's the watchtower.
More bridges.
Pierdolą dziwki.
Are these really necessary?
Bring it up with Mark when you see him. He says that they're a perfect way to keep the mechs away, because it takes human intelligence to figure them out. But we think he just likes bridges.
Wcale nie dlatego, że roboty im zrobiły dziury w głowach, jak jej tam nie było. O Jezu.
Okay, pull it.
Chodź, idziemy. Trip.
There'll be someone in the watchtower.
Mhm.
There's always someone posted. Whatever's going on.
Mhm. Jasne. Wierzę ci. Prawie ci wierzę. Krew.
Impossible! The posts are always manned. Come in, this is post nine. Come in, base. Are you reading me? Over. Base, come in! What's going on?
Trip.
No, no. No.
Trip. Trip! Wait! Wait! Slavers. I knew it. These apparently. I've gotta get to the other watchtower.
Będzie przeciekawie. Już to czuję. Oh my god.
I gotta find her before she gets hurt.
Spierdalaj. Prosiłem coś. Kurwa, ale jestem beznadziejny po prostu. Wypierdalaj, mówię. Dziękuję. No i dobra, i oczywiście teraz... O, tam jest jakiś przeciwnik. What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck.
Już wszystkich? Wszystkich wybiło? Wszystkich. Dobrze. Gdzie w takim razie teraz mam się udać? Tam, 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 tam. Nie tam. Gdzie mam się teraz udać? Jest ich więcej. Jest. Kurwa, zaraz umrę, no ja pierdolę, no. Jakimś cudem się udało. <sighs>
Trip, I can't hear you!
Całe życie w pizdu. Jestem królem świata!
Watchtower. Shit, more pyramid mechs.
Ja pierdolę. Py. E M P.
I'm coming, Trip!
Jezu, aż mnie nadgarstek boli od tego napierdalania.
God damn it. The place is crawling with them.
Jest, wybuchający kutasiarz. Chodź no tutaj. Nie ma sygnału.
Trip!
Mówiłem. Od samego początku mówiłem. Wszyscy są martwi. He-Man, He-Man, władcy wszechświata.
Okay. Okay! Trip, I'm nearly there!
No i gdzie mam iść?
Więcej! Kutafony. Co on nie dostaje? No, no. Jeszcze? Jeszcze? Pierdolony cwel. Jak mnie denerwują takie sytuacje, ja pierdzielę.